Codzienna dawka żużla. W serialu Jazda o złoto żużel na podsłuchu od Kanał Plus ujawniono kulisy rozstania Dominika Kubery z Motorem Lublin. W sprawie głos zabrali zarówno zawodnik, jak i prezes klubu Jakub Kępa. I obaj przedstawili sytuację w zupełnie różnym świetle. Dominik Kubera mówił: tak naprawdę o odejściu z Motoru rozmyślałem już od dłuższego czasu. Szukam nowego wyzwania i większej odpowiedzialności. Chciałbym wziąć na siebie większy ciężar za wynik i drużynę. Tutaj wszystko było świetne. Jesteśmy w pewnej bańce, gdzie wszystko wydaje się perfekcyjne. Ale ja chcę znowu być głodny. Nie postąpiłem jak niektórzy zawodnicy. Kuba dowiedział się ode mnie jako pierwszy, a nie z mediów. Z kolei Jakub Kępa mówi, że był rozczarowany sposobem, w jaki doszło do odejścia zawodnika. Zabolało mnie to, bo nie spodziewałem się takiej sytuacji. Zabrakło mi w tym wszystkim szczerości, bo decyzja została podjęta dużo wcześniej, a wystarczyło powiedzieć jasno, chcę odejść. Po tylu latach współpracy myślałem, że to zostanie załatwione osobiście, przez samego Dominika, a nie tylko w otoczeniu jego brata. Na rozmowie po powrocie z Mediolanu praktycznie się do mnie nie odezwał. A takie tłumaczenie, że chce mieć bliżej do domu, na mnie po prostu nie działa. Ach, ta sól żużla. Po jednym sezonie w barwach Stali Gorzów Andzej Lebiediew odchodzi z klubu. W rozmowie z Gazetą Lubuską Lebiediew przyznał, że pożegnanie ze Stalą nie było dla niego łatwe. Faktycznie, zżyłem się z kibicami Stali. Bardzo sprzyjała mi atmosfera wśród kibiców, działaczy i ludzi dookoła klubu. Trochę mi żal było, jak się potoczyło. Słodko-gorzkie pożegnanie. W ostatnich tygodniach sporo mówiło się o problemach finansowych gorzowskiego klubu. Nie to było głównym powodem odejścia. Mam komfortowy budżet dzięki sponsorom, którzy mnie wspierają. Dzięki temu mogę się skupić na jeździe, a nie na pieniądzach. Dlaczego więc Falubaz? Okazuje się, że duży wpływ miał na to Piotr Protasiewicz. Zadzwonił do mnie Pepe. Długo rozmawialiśmy o filozofii drużyny. Poczułem, że jestem potrzebny i że w Falubazie będę mógł złapać oddech i poczuć komfort. Dla Lebiediewa będzie to już czwarty sezon z rzędu w Ekstralidze. Po Krośnie, Lesznie i Gorzowie czas na Zieloną Górę. Protasa już nie ma, więc będzie i nowa filozofia drużyny. Sezon dwa tysiące dwudziesty piąty Ekstraligi już za nami. Czas spojrzeć na tych, którzy na torze gwarantowali najwięcej emocji. Według Guru Stats ranking wyprzedzeń wygląda następująco. Piąte miejsce Robert Lambert. trzydzieści dwa wyprzedzenia w osiemnastu spotkaniach. Średnia jeden przecinek siedemdziesiąt siedem na mecz. Choć średnia biegopunktowa nie była jego mocną stroną, na torze nie brakowało widowiskowych ataków. Czwarte miejsce Daniel Bewley. trzydzieści dwa wyprzedzenia w osiemnastu spotkaniach. Najrzadziej tracił pozycję w czołówce, tylko trzynaście razy. Pudło otwiera Leon Madsen. trzydzieści trzy wyprzedzenia w szesnastu spotkaniach. Duńczyk rozkręcił się w dalszej części sezonu i wskoczył do ligowej czołówki. Drugie miejsce to Emil Sajfutdinow. trzydzieści dziewięć wyprzedzeń w osiemnastu spotkaniach. Najczęściej tracił pozycję aż dwadzieścia sześć razy, ale nadal pokazywał wielką determinację. Zwycięzca tego rankingu to Mikael Jepsen Jensen z czterdziestoma dwoma wyprzedzeniami w osiemnastu spotkaniach. Średnio dwa przecinek trzydzieści trzy wyprzedzenia na mecz. Kiedy pojawił się na torze, emocje były gwarantowane. Poza czołową piątką znalazł się Bartosz Zmarzlik z wynikiem trzydziestu wyprzedzeń.